Proszę Państwa, w czwartek przez paręnaście godzin i nocne posiedzenie Połączonych Komisji Finansów Publicznych i Samorządu Terytorialnego o godzinie jedenastej w nocy i później piątkowe głosowania rozstrzygnęły o, nazwę to, skandalicznym stosunku rządu do piętnastu województw Polski w odniesieniu do zmiany ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego. Konkretnie o co chodzi? Trzy czytania w przeciągu niepełnej doby przeprowadzono w Sejmie. Rekord świata. Bez zasięgnięcia opinii Komisji Wspólnej Rządu i Samorządu Terytorialnego, co jest zapisane w ustawie o Komisji Wspólnej z maja dwa tysiące piątego roku. Bez zapytania się jakiegokolwiek marszałka o zdanie na ten temat. Województwo podkarpackie jako solidarnie samorząd zrzucający się na pożyczkę dla województwa mazowieckiego traci w subwencji regionalnej w przyszłym roku trzydzieści cztery miliony złotych. Natomiast moje zdanie i wyrażone na Komisji Finansów Publicznych, czy też na sali plenarnej jest jednoznaczne. Jest to nagroda, nagrodzenie rozrzutności, marnotrawienia środków finansowych publicznych, niegospodarności w wydaniu województwa mazowieckiego. Podam jeden przykład, bo więcej nie ma potrzeby mówić. Sprawa lotniska w Modlinie. Co się dzieje? Wprowadzono, Polskie Stronnictwo Ludowe wprowadziło poprawkę do ustawy o dochodach jednostek samorządu terytorialnego ograniczające maksymalny pułap wpłat janosikowego do czterystu milionów złotych. Województwo mazowieckie miało zapłacić w przyszłym roku kwotę sześćset czterdzieści osiem milionów złotych. I dwieście czterdzieści osiem milionów złotych województwo mazowieckie ma wpłacić do budżetu w trzech latach, rozłożono to na trzyletnie raty. I tak oto w ten sposób pozbawione są dochodów pozostałe piętnaście samorządów. Co znaczy trzydzieści cztery miliony złotych? Na pewno pan marszałek na konferencji prasowej mówił, ja to przeliczyłem, trzydzieści cztery miliony złotych przy budżecie województwa podkarpackiego, miliard czterysta czterdzieści cztery miliony po stronie wydatków, to znaczy tyle samo, co osiem miliardów w przypadku budżetu państwa, gdzie po stronie wydatków jest zapisane trzysta dwadzieścia cztery miliardy złotych. To jest nieprawdopodobne, że nie pytając samorządów w ogóle o zdanie, Taką decyzją rujnuje się wszystkie budżety samorządów wojewódzkich. Szanowni Państwo, dla mnie jest to sytuacja tym bardziej dziwna, że trzy tygodnie temu w ustawie okołobudżetowej myśmy przegłosowali pożyczkę dla województwa mazowieckiego z budżetu państwa na dwieście milionów złotych. Na moje pytanie zadane i w czwartek w nocy, i w piątek w czasie głosowań, pani minister finansów Hanna Majszczyk stwierdziła jednoznacznie, że samorząd województwa mazowieckiego, czyli pan marszałek Struzik, nie złożył takiego wniosku o udzielenie pożyczki z budżetu państwa dla bankrutującego samorządu województwa mazowieckiego. Jest to coś niesamowitego. I opowiadanie, tu miałem próbkę tego w wypowiedziach pani Krystyny Skowrońskiej o solidaryzmie, o solidarności, to jest jakieś totalne, wielkie nieporozumienie. To jest złamanie praw konstytucyjnych samorządów terytorialnych. Szanowni Państwo, samorząd terytorialny to z całym szacunkiem nie marszałek Struzik i nie marszałek Ortyl. Samorząd terytorialny to są wspólnoty. I zakpiono sobie, łamiąc prawo, z mieszkańców nie tylko województwa podkarpackiego, tylko po prostu pozostałych piętnastu województw w Polsce. Szanowni Państwo, jeszcze jedna rzecz. trzydzieści cztery miliony podałem porównanie z budżetem państwa. Natomiast powiem inaczej. To są ostatnie miesiące realizacji wniosków z perspektywy finansowej dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynaście. I w przypadku montażu środków finansowych trzydzieści cztery miliony, gdyby było, czyli jest w inwestycjach realizowanych na drogach wojewódzkich, czy szpitalach, czy innych obiektach, jako piętnastoprocentowy udział, to mówimy o pozbawieniu możliwości inwestycji na poziomie ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych. Także bądźmy uczciwi. Natomiast jeśli pan tu zadał pytanie, ja, ja odpowiem dalej. Ja oczekuję, że złożone przez nas tu wspólnie poprawki do budżetu państwa zostaną poparte przez Platformę, przynajmniej parlamentarzystów z Podkarpacia i Polskie Stronnictwo Ludowe, bo mówię, trzydzieści cztery miliony w budżecie samorządu wojewódzkiego, jeśli to je, nic nie znaczy, no to osiem miliardów złotych w budżecie państwa to chyba też nic nie znaczy. To, to jest dla mnie niesamowite. Ta hipokryzja Platformy i Polskiego Stronnictwa Ludowego jest dla mnie niepojęta. Jest to początek kampanii wyborczej prowadzonej przez te dwa stronnictwa w województwie mazowieckim. Natomiast mam nadzieję, że mieszkańcy pozostałych piętnastu województw o tej kampanii wyborczej będą wiedzieć i będą o tym mówić.